Witajcie kochani, dzisiaj jestem w Warszawie, dokładnie to w sądzie Warszawa Śródmieście, a z powodu, z powodu, no oczywiście jak to ja ostatnimi czasy, nie mam czasu zajmować się właśnie sprawami patriotycznymi, propolskimi, tylko muszę walczyć z, z tą szują, z tym całym ośrodkiem, ośrodkiem do szczucia na nas, na Polaków.
Antypolska.
No i w ramach tego dzisiaj jestem tutaj z Mirkiem Rostankowskim. Witaj, Mirku.
Cześć, witam, witam wszystkich.
Dzisiaj, Mirek, masz tutaj sprawę mieć pojednawczą jakoby, tak, z panem Dulkowskim.
Tak to, tak to nazwali, e, sprawę pojednawczą, aczkolwiek e, no myślę, że jednać z takimi ludźmi niestety no nie jest nam patriotom dane. Jest to antypolska szuja, polakożerca totalny. E, wiem, że e, były do tego całego ośrodka, środka badania D, e, zgłaszane e, tematy spalenia polskiej flagi, czyli tego jedenastego listopada, co było. Ja osobiście zgłosiłem sprawę na policji. Osoba jest poszukiwana cały czas, no, tak jak chcą go znaleźć, tak go znajdują. I było do tego ośrodka, wiem, że kilka osób zgłosiło również, żeby zobaczyć, jaka będzie reakcja. No, reakcji nie ma w ogóle, więc szczuć na Polaków według nich jak najbardziej można.
Nie ma, nie ma. Z tamtej strony nigdy nie było, nie?
Natomiast dzisiaj będzie sprawa o znieważenie, pomówienie, nie wiem, no jakoś tak próbował to ująć w słowa. Bardziej o powielanie tego, no, jego nazwy, o której, cześć Tadeuszu, witam, którą mu wymyślił następny szykanowany przez niego patriota Marek Czujny, Marek Majcher Czujny, pozdrawiam, który pierwszy raz powiedział na niego, że jest szmalcownikiem. Ja to powieliłem po prostu i za to Dulkowski zrobił mi sprawę z powództwa prywatnego.
Tak, to, to jest pieniactwo procesowe tu się odbywa, bo na mnie, na mnie też jest złożony taki z artykułu dwieście dwanaście bodajże, też właśnie za słowo, że to jest szmalcownik.
Tak, pieniactwo dokładnie. Mhm. Tak, coś takiego, no.
No, jak określamy szmalcownika?
Tak.
Szmalcownik to jest ktoś, kto wydaje innych ludzi władzom za pieniądze. No, co robi, co robi Konrad Dulkowski?
No dokładnie, no. Za, za zrzutki, bo ludzie chcą poklas, bo oni chcą poklasku, tak, no i jak mają od tych swoich lewackich widzów ten poklask, to i idą też pieniążki za tym, tak?
Wydaje innych ludzi za pieniądze. Ale tu też nie tylko poklask, ale forma zastraszania oponentów, tak?
No dokładnie.
Jeżeli będziesz niegrzeczny, będziesz coś o mnie mówił, to cię pozwę, tak? I cię będę, będę ciągał cię po, po sądach. No tak to działa w ich przypadku, tak?
Tak jest. Poza tym e, nazwałem go faszystą, a z tego względu, że od dwóch lat co najmniej e, on nazywa mnie faszystą, gdzie ja jako patriota polski, oczywiście inaczej, prorosyjskim faszystą, e, jako patriota polski absolutnie brzydzę się faszyzmem, W tym wykonaniu nazistowskim, tak? Ponieważ no, musimy rozgraniczyć tutaj faszyzm a nazizm, faszyzm Mussoliniego, który tak naprawdę był narodowym socjalizmem, e, niczym innym, troszeczkę bardziej rozbudowanym, a nazizm, no już wiemy z historii, czym był. I my jako Polacy absolutnie nie popieramy, wręcz negujemy ten nazizm, tak? E, no, jeżeli ktoś mnie nazywa faszystą czy nazistą i tak dalej, no to mnie w bardzo konkretny sposób obraża.
Tak jest.
Więc yy, na żywo nie lecimy, nie? Bo on jeszcze się nie może teraz jeszcze dowiedzieć, na sprawie się dowie, że z mojej strony poszedł wzajemny pozew yy, wobec tego człowieka.
Nie.
Ciężko go nazwać człowiekiem, no ale dobra, niech będzie tej istoty. Yy, poszedł, no i mamy tam około dwudziestu zarzutów tylko, a jeszcze nie wszystkie uwzględniłem. Na pewno kto będzie chciał być świadkiem, niech do mnie się zgłasza, najlepiej na Messengerze.
No to bardzo ważny apel, bo dużo ludzi jest pokrzywdzonych przez niego.
Bardzo, bardzo ważne, bo bardzo dużo ludzi jest pokrzywdzonych i, i w tej, w tej sprawie jak najbardziej może być świadkiem.
A boją się go zaczepiać, bo to jest naprawdę pie- pieniacz procesowy.
Wystarczy, że obejrzał tą relację z sądu tutaj, to było jak sprawę miał Wojtek Olszański. No, ja nie ukrywam, nazwałem go faszystą, no ale, ale ten człowiek cały czas nakłada, inaczej, nie faszystowskie, tylko nazistowskie swastyki na każdy znak, czy słowiański, czy jakikolwiek inny, wymyślony na potrzeby danego stowarzyszenia, nakłada swastyki. I to w kolorach nazistowskich. Więc z tego powodu został przeze mnie nazwany faszystą. No i oczywiście faszystą jest ten, który próbuje swoją jedyną narrację przekazać wszystkim i wszyscy mają myśleć tak jak on, czynić tak jak on. Jeżeli ktokolwiek odbiega, to z automatu jest tym niedobrym, tak?
Czyli tak odczuwamy to, co właśnie odczuwamy.
Czyli jest to typowy faszyzm.
Są, są doniesienia na policję, prokuraturę. Prokuratura, jeżeli umarza postępowanie, jeżeli nie wszczyna w ogóle żadnych śledztw, to wtedy, wtedy prokuratorzy są zaskarżani. Jeżeli kolejny prokurator jest tak samo no, no, normalnym człowiekiem, widzi, że tam nie było nic, nie, co, co godziłoby w prawo, jest kolejny prokurator zaskarżany, zastraszany. Tak, tak oni działają właśnie. To jest coś takiego.
No tak, a w drugą stronę zazwyczaj lecą umorzenia, no, bo bardzo dużo y, przypadków było takich, że ktoś pozwał y, czy Dulkowskiego, czy OMZRIK i jest bardzo dużo umorzeń.
Tak. Bardzo dziwny parasol, tak? Nad nim jest.
E, dziwny parasol, ale ten parasol istnieje już od jakichś tam lat, gdzie oni obydwoje, e, czyli przestępca Gaweł No i przyszły przestępca Dulkowski, no bo wiadomo, że procesy wobec niego się toczą i to takie dosyć konkretne, że grozi im tam dwadzieścia pięć lat więzienia, z tego co od was się też dowiedziałem, tak?
Tak jest. Tak, tu w Białym, Białymstoku u nas cały czas jest sprawa, jak to ładnie powiedzieli, e, śledztwo zostało zawieszone.
No, w toku.
To jest dziwne, bo jak, jak, jakich innych...
<laughs> Cały czas w toku, a jeżeli popełnia się tego typu zbrodnię, która jest zagrożona dwudziestopięcioletnim okresem więzienia, to ta osoba powinna, no niestety, ale być na tak zwanej sankcji, ponieważ istnieje bardzo duża możliwość, że ucieknie z kraju do swojego podobno chłopaka, tak? Czy jak on to tam określał? Nie wiem, jak to jest.
Tak, w jednej ze spraw oni się podali właśnie za parę, to było dokładnie w sprawie z Jackiem Międlarem.
Za parę, no.
Tam chodziło o to właśnie, że Rafał Gaweł, czy to, tak, bo to Rafał Gaweł walczył wtedy z Jackiem Międlarem i oni się określili właśnie jako para, para gejowska.
Mhm. Słuchajcie, przede wszystkim, przede wszystkim jeszcze... Yy, tak, tak.
Taka ciekawostka, przepraszam, że wtrącę, bo Rafał, Rafał Piotr Gaweł to jest taka hybryda, taki, taki kameleon powiedzmy, prawny. On, on podaje się za nie wiadomo kogo, on się podaje za Żyda jak trzeba, poda się pewnie za Ukraińca jak będzie trzeba. W tamtym wypadku podał się za L G B T, żeby dostać, żeby dostać immunitet, azyl, przepraszam, azyl polityczny w Norwegii i, i co ciekawe, że właśnie podał się za L G B T plus jakiegoś tam człowieka, mając troje dzieci w poprzednim związku i mając jedno dziecko w obecnym związku.
Azyl, tak? Azyl, azyl.
Także jako
No ale pod potrzeby tego całego zakłamania, które jest w sądach, no musi, musi w ten sposób robić. Natomiast e, mówiliśmy o tym parasolu ochronnym. No i tak jak mówiłem, kilka lat temu było widać tych dwóch panów w towarzystwie e, Seremeta. On był e, prokuratorem generalnym i również, nie pamiętam już, któryś z posłów to powiedział, że ustanowiono stu pięciu prokuratorów, którzy będą się zajmowali tylko i wyłącznie ruchami nacjonalistycznymi w Polsce.
prokuratorem generalnym, tak. Oni zaprzeczają w tej chwili, tak, bo pytamy o takie rzeczy właśnie, gdzie jest, gdzie jest to sformułowane, jak, jak wyglądają.
Ale to, to, to widać, że to istnieje i że to
Tak, ta grupa, ta grupa musi istnieć, może nieformalnie, nie została sformalizowana, ale takie umowy zostały zawarte, że środowiska nasze będą właśnie pod szczególnym, pod szczególną obserwacją.
infiltrowane, no, przez tych ludzi.
Będziemy inwigilowani, obserwowani, będzie, będzie przeciwko nam e, robiona, robiona taka prawna batalia, żeby nas kryminalizować przede wszystkim, żebyśmy przestali być wiarygodni. Robi się z nas, z nas właśnie no, bandytów, tak? Bo jeżeli Dulkowski ma prawo pisać o mnie w tej chwili jako o przestępcy, tylko dlatego, że Gaweł podał się za Żyda wtedy, kiedy było to potrzebne, no to, to chyba tutaj coś z prawem mamy, mamy raczej na bakier, więc
Dobra, można
Z prawem.
na, na, na,
tak mówić, bo zostałeś skazany.
na, na bakier bardzo mocno, więc <laughs> tu mamy komentarz kłamcy, największego kłamcy sądowego w Polsce. Ten człowiek kłamał tutaj dziesiątki razy.
Ty się szykuj, ty się Porosa szykuj na swój proces.
Tutaj, tutaj stoi właśnie taki kłamca, kłamca sądowy.
Tak, no przede wszystkim musicie zrozumieć jeszcze jedną.
O, to dodatkowo będzie jeszcze.
Jeszcze jedną sytuację, że przestępca Gaweł jest najprawdopodobniej utrzymywany przez tego oskarżyciela dzisiejszego.
Tak, a za to są paragrafy właśnie.
Tak, no
Wspomaganie finansowe osoby ukrywającej się.
dokładnie tak. Natomiast, natomiast jeszcze należy jedną rzecz wziąć pod uwagę, że Gaweł tak naprawdę występując o azyl wziął i tak naprawdę zeszkalował państwo polskie.
Ciągłe.
On opisał, że jemu jako homoseksualiście i Żydowi grozi w Polsce śmierć. Czyli tak naprawdę pokazał nasz kraj, że tutaj jest takie totalne bezprawie, że na ulicy będą do niego strzelać wręcz.
Mhm. Dokładnie, cały, cały nasz naród.
Tak się, tak się obawiał, tak tego.
Tak. Dobrze, panie Mirku, na razie skończmy.
Sorry, wiesz co, przepraszam, ale tak, tak zajechało tutaj.
Zaczekajmy, zaczekajmy. <laughs> Smród, smród niesamowity.
Tak trupem zajechało, że się w głowie nie mieści, no niesamowicie, no.
Tak jest. Na razie skończmy, panie Mirku.
No, kończymy, zobaczymy, co wyjdzie.
Zobaczymy, zobaczymy, co tam będzie po sprawie.
W każdym bądź razie
Także dziękuję na razie.
i zaprzestanie. To trzeba było tam powiedzieć to. Teraz już powiedziałeś swoje? To twórz rząd. Twórz rząd.
Co będzie tworzył?
A to co nie doszło do przeprosin? A za co miałeś przeprosić?
E, nie, no ja zażądałem e, przeprosin za to, że szkaluje mnie od dwóch lat e, na, na profilu Omzrika, którego, e, jak to ostatnio określił w sądzie pod przysięgą też gdzieś, że podobno nie prowadzi.
Mhm. Aha.
E, no jak i e, inne e, rzeczy. No dzisiaj to była sprawa tylko pojednawcza, do pojednania nie doszło, więc e, następna sprawa jest na ósmego marca.
A, ósmego marca masz.
Już na ósmego marca, wiecie co, nie pamiętam godziny, mam nagrane, muszę odsłuchać sobie, bo sąd mi pozwolił dla mecenasa.
Mhm. Żeby fonię nagrać, tak?
Tak, no on nie widział możliwości pojednania żadnej, stoi przy swoim stanowisku, więc no sąd stwierdził, że no, muszą być obie strony do pojednania.
Aha, upier-
Ja jak najbardziej do pojednania dążyłem, ale pod warunkami, że on mnie przeprosi publicznie, że przestanie mnie szkalować i że te jego fałszywe oskarżenia wobec mnie, bo jak można być prorosyjskim faszystą, no albo jeżeli Rosja walczy z faszystami, z faszyzmem, to jak można być prorosyjskim faszystą?
A on nie był do pojednania, absolutnie. Mhm. No ja też zostałam taką informację.
A poza tym, no, vice versa była, tak? To, że ja go nazwałem faszystą, ja to udowodniłem już na nagraniu tutaj Jacka Porosy, dlaczego tak sądzę i uważam, że to określenie jak najbardziej do niego pasuje, ponieważ chce Jeżeli ktoś myśli inaczej niż on, jest dla niego wrogiem i trzeba go, że tak powiem, sądownie ciągać, szkalować i tak dalej.
Mhm.
Jedna, jedna konkretna myśl, poza tym człowiek ten na swoich postach wiecznie nakłada nazistowskie swastyki na wszystkie znaki, jakie tylko się pojawią w przestrzeni publicznej. Więc no jeżeli ma jakieś tam korzenie niemieckie, po, to co widać tam powiedzmy trochę, no bo jest, że tak powiem, tro, trochę tam podobny do e, tamtej nacji.
Dobra już.
E, tym bardziej z tym, co teraz się dzieje, no jest e, jak najbardziej e, te proniemieckie takie zachowania widać u niego.
Mirku, uważaj, bo zaraz będziesz miał kolejne akty oskarżenia prywatne.
Ja mówię, ja mówię o sobie, że ja widzę to, tak, że takie proniemieckie widzę.
<laughs>
Nie mówię, nie określam, że on jest, tak, konkretnie, tylko że podejrzewam, że tak może być.
No ale wiesz. E...
Natomiast ja złożyłem w dniu dzisiejszym wzajemny akt oskarżenia i to jest właśnie o szkalowanie od dwóch lat mojej osoby.
Mhm.
Jest tam kilkanaście zarzutów. No i zobaczymy, jak do tego się odniesie ten człowiek, który wszystkich tylko obraża. I tak naprawdę to będziemy walczyć i to mocno. Także w tej kwestii, jeżeli chodzi o, o to oskarżenie, które, którego sprawa zaczęła się dzisiaj, to też proszę Was, żebyście przysyłali mi na Messengera swoje namiary. Wystarczy, że ktoś obejrzał ten filmik i osoby też poszkodowane przez tą całą organizację, która nie wiadomo jak się ukonstytuowała w tym kraju, mogą być w tej sprawie świadkami. I oprócz tego, że będą mówiły o tym, co obejrzały na tym filmie, że to mogą jeszcze powiedzieć o swoich problemach, których nastręczył im właśnie Dulkowski razem ze swoim, ze swoim podobno chłopakiem, yy, przestępcą Gawłem, który dzisiaj pięknie też mnie opisał na swojej stronie.
Mm. No nie wiemy, nie wiemy, kto tam jest kobietą. <laughs> No, to...
Wiesz, no były jakieś zdjęcia z pociągu yy, i tutaj...
<laughs> Aha, no tak. <laughs> Faktycznie.
Nie, no nie będę się wypowiadać.
Tak jest.
Nie, no dzisiaj
Dobra, na ten temat, bo kolejne pozwy będę miał, tak?
Skończmy. Tak jest. Tak jest. Także
ósmego marca w tym samym sądzie, a o, no. o której na pewno dam wam znać. Dzień Kobiet robimy w sądzie.
na dzień dzisiejszy z sądu w Warszawie, Warszawa Śródmieście kończymy i dziękujemy wszystkim.
sprawa była, słuchajcie, niejawna, więc byliśmy
I apel właśnie, żeby zgłaszać się do nas, czy ewentualnie bezpośrednio do Mirka, jeżeli chodzi o wsparcie jego jako świadkowie na sprawie, co wam właśnie Dulkowski, Gaweł i ten cały OMZRIK zrobił.
na posiedzenie w sumie, no. Sprawa jawna czy niejawna, no bo...
Miłego dnia.